Skoro w szkole nie uczą, nikt o tym nie mówi, to oni do żadnej historii nie sięgają oprócz szkoły, oprócz tam wąskiej grupy, która się zacznie tym interesować.
To znaczy, że tego nie było.
No a w domach i rodzice nie przekazują też.
Tak, dokładnie.
Tak jak kiedyś.
Ja swoim dzieciom na przykład zaczynałem od tego, żeby tłumaczyć, co to były kartki, o co w tym wszystkim chodziło. Na ten moje dzieci są jeszcze małe, 11 lat, ale pytają się. Jak się zaczyna taki temat, to się pytają, więc ja im mówię. Nie wciskam im na ten, tylko opisuję sytuację, jak była. Dla nich to jest nie do pomyślenia. Dlaczego ludzie tak łatwo ten okrągły stół zaakceptowali? Mój odbiór. Ja w 88 roku miałem 16 lat, tak? Dobrze, 16 lat miałem w 88 roku. Na ten? No, mniej więcej. <laughs> Dlaczego? Pamiętam, byłem w internacie. Byłem w internacie. Bieda totalna. Buty dostać tragedia. Cokolwiek kupić tragedia. Pamiętam, że na wolny rynek już rzucili, był tutaj dwa razy w tygodniu pana Węgrzynowskiego, nie, tam pasztetowa, coś tam bez kartek już była, to jeździłem ze szkoły, 2 godziny stałem w kolejkach, żeby
Łapówki się dawało, żeby coś dostać.
Do Prokopowicz, tak.
kupić pasztetową Prokopowicz, dokładnie. Gdzie już podroby były bez kartek, dwa razy w tygodniu rzucali. Co wy nosicie, wy nie wiecie, kto to jest. Każdy, który kandydował, z Wałęsą zdjęcie miał.
Tak.
Ale wtedy nam tłumaczono, nieważne już kto to. Ważne, że trzeba przełamać ten mur, że tutaj nie kazano się wgłębiać w życiorysy na ten, nie było na to czasu, tak tłumaczono. Wszystko dobrze, to było naprawdę, my się tym ekscytowaliśmy, jeszcze nie mogliśmy głosować w 89. Jeszcze nie mogliśmy głosować, to dla nas był tam ból na ten, bo już się rwaliśmy.
Ale to była nadzieja, prawda?
Tak, ale też mieliśmy tutaj, tak jak tu kiedyś mówię Jarkowi, nauczycielkę dobrą, która już nam rok, 2 lata wcześniej o Katyniu mówiła, o różnych rzeczach, po cichu nam to zaczęła wyciągać, my zaczęliśmy samoświadomość, bo ja z domu tego nie wyniosłem.
To mieliście szczęście.
Ojciec był bardzo zachowawczy, pilnował, żeby czasami gdzieś, mówiło się o różnych rzeczach w domu, ale raczej tak po cichu, żeby czasami czegoś nie, więc lepiej były tematy przy dzieciach pomijane. Wybory puścili wolny rynek. Jakkolwiek to nie było, kupę ludzi straciło na tym, poszło na bezrobocie, ale zapełniły się sklepy, zapełniły się... To był taki skok cywilizacyjny, że w zasadzie nie trzeba było żadnych innych tłumaczeń.
Nie od razu.
To było tak, złe, dobre, złe, dobre, nie?
I to chodziło.
I to, mimo że zepchnięto ileś ludzi w taką niszę, ale większość, ja wiem, ale większość ludzi postrzegała jako to pozytywną przemianę i w ogóle przez najbliższe lata się nie zastanawiali.
Ale złego było też trochę. Trzeba
Więc w momencie, kiedy pamiętam już świadomie, jak obalano rząd Olszewskiego, to ta cała propaganda w mojej głowie była taka po tym okrągłym stole, że dobrze, bo to są mąciciele, że to nic dla gospodarki dobrego z tego nie wynika.
O, to już.
Nie uczestniczyłem w tym aktywnie, więc bo zacząłem kontestować pewne rzeczy i nie poszedłem nawet na wybory po tym. Coś, no błąd. Ale takie było moje nastawienie wtedy, ale ja przyjmowałem to dopiero po kilku latach, było takie kolejne informacje, które do mnie spływały, weryfikowały cały czas mój pogląd na ten temat. Nie? Ale dlatego ja sukces Okrągłego Stołu cały czas upatruję w tym gwałtownym przeskoku, bo ten przeskok był gwałtowny. Ja to nawet odczuwałem w ten sposób, że po prostu na następny miesiąc nie zabrano nam kartek. Powiedziano, już te kartki sobie schowajcie, już są niepotrzebne. Po sklepach zaczęło być
Jak ja z kolei jeszcze pamiętam, jeszcze te czasy, kiedy na studiach byliśmy, kiedy były strajki, później jak gdyby to takie przejście z takiego, no to jest kompletnie taka, tak duża jak gdyby gradacja tego, co było i tego, co miało być, że nikt nie analizował już, powiedzmy sobie, czy jak gdyby dokładnie wartości Okrągłego Stołu, kto tam jest, jakie to są osoby, tylko sam fakt, że były, nie?
I co podpisali?
Tak.
I co podpisali, to już to, co powiedziałeś, to już było wszystko, to już było tak dużo, mi się wydaje, że dla Polski, ja pamiętam jak jeszcze właśnie tygodnik Solidarność,
Każdy się tym fascynował.
Były A były.
pamiętasz, Józek, jak się początki ukazywały, jak w ogóle, jak ja kupowałam, pamiętam codziennie i czytałam od deski do deski, że w ogóle coś jaka, no to było normalnie to takie, no taka euforia była tak duża, że na przykład dla młodego pokolenia to trudno jest jak gdyby, to nie jest zrozumiałe dla nich.
A teraz nie kupuję. A teraz nie kupuję.
Co wtedy przynajmniej ja pamiętam, jak ja to przeżywałam mocno. Na przykład jak jeszcze w Szczecinie studiowałam, jak właśnie między innymi byłam świadkiem, jak były między innymi te pochody i ludzie na przykład szli z śpiewem na przykład Bogu Rodzica i policja praktycznie za nimi i policja z tymi pałkami wodnymi i tak dalej, jak ci ludzie się rozbiegali, to takie, no to jest takie uczucie, że to tak w zasadzie no trudno to jak gdyby opisać.
Weź mnie nadepnij go tu. Zacięło. Coś się zacięło. Albo tu musisz umiesz.
To nie da rady opisać tego, jakie to jest wrażenie takie naprawdę, kiedy między innymi z tymi armatkami wodnymi jeszcze w Szczecinie wychodzili, kiedy myśmy strajkowali, były te strajki, myśmy między innymi, no i spali na uczelni i też tam wtedy był Niezależne Zrzeszenie Studentów, to też jak w sumie bardzo dużo osób między innymi przez to wtedy przestało no, być studentami, nie?
Pójdzie, jak się uprę.
Ale mówię, że to przejście było no tak duże, że praktycznie może nikt dopiero później zaczęto się zastanawiać nad tym, kto był, jaki był cel tego Okrągłego Stołu. Już dopiero analiza poszczególnych postaci, które brały udział w tym Okrągłym Stole i już do...
Kontekście międzynarodowym. A co z Ceaușescu? Myśli Państwo, że nie miało wpływu to, że na przykład tam zabito działacza komunistycznego w Polsce pokojowo Kiszczak z Jarosławem Myśli Pani, to był najlepsza zasłona dymna, jaką mógł sobie w ogóle komunizm
Wiadomo.
Tak, tak.
wymyślić w Polsce.
O to właśnie, o tą zasłonę dymną.
Ale z tym przelewem krwi, to dlaczego, bo mówię, mój ojciec zawsze chronił nas od tam jakichś naten.
I jeszcze jedno pytanie. Dlaczego z Polski jako ostatniego kraju postkomunistycznego wyjechały wojska radzieckie? Ostatnim krajem. Najbliższy sąsiad jako z ostatniego kraju wyjeżdżają do Polski.
No
Dlaczego? Dlaczego?
bo prezydent Polski w tym czasie do końca nie widział sensu
Dlaczego?
Nie, no prezydent Polski Wałęsa chciał
wyjazdu wojsk radzieckich.
Bo w Czechosłowacji, w Rumunii, w Bułgarii, w Wschodnich Niemczech byli ludzie, którzy chcieli zerwać z tym systemem.
te bazy spółki rosyjskie założyć.
I było ich większość, a w Polsce było więcej kolaborantów i takich różowych, nie czerwonych, ale różowych.
Tak. Tylko że w Czechach ile mieli zrywów niepodległościowych od wojny? Jeden. Na Węgrzech, z całym szacunkiem do tych narodów, na Węgrzech mieli jeden, krwawo stłumiony zresztą.
Tak.
W Polsce, dlaczego ja tu wracałem do mojego? Mój ojciec właśnie trzymał na ten, bo mój ojciec w 72 roku był pierwszym, nie, w 70 na Wybrzeżu, przepraszam, w 70 roku na Wybrzeżu był w wojsku. Mało tego, jeździł nysą propagandową z głośnikami. Jak go dopadli demonstranci, wywrócili Nysę, zapalili Nysę, poparzony był i mój ojciec od wszelkiej polityki zawsze trzymał się na boku, ale jednocześnie miał tam swoje poglądy i dla niego największą wartością było, żeby nie było przelewu krwi. Dla niego do dzisiaj jest to największą wartością, przez to błądzi w polityce całkowicie, nie zgadzam się z nim zupełnie. Największą wartością. Dla wielu ludzi to była wartość później. Po 56, po 68, po 70 roku, po 81 nagle się stało coś, co nie było przelewu krwi. Może nie zupełnie, bo kilka osób zginęło. W związku z tym zostało uciszone.